Elo, witam Was, minileo, to jest kolejny mini vlog. Dzisiaj trochę Wam poopowiadam o tym, jak to było w mojej klasie przez te całe 3 lata, można powiedzieć. Od czego zacznę? Od tego, że widzicie, mam okularki, mam i kapelusz. Nie wiem, czy to kapelusz pasuje do okularków. Się też chyba pasuje, oczywiście. Od czego zacznę? Niech pomyślę. Sam nie wiem, no. O, już wiem. Może od początku. Najlepiej będzie, nie? Czyli tak. Kiedy to było? 2010 rok. Dokładnie, jak chyba sprawdzałem, to 1 wrzesień 2010 roku. Wbiłem do G7. Do G7, czyli do gimnazjum numer 7, tam gdzie chodziłem przez całe 3 lata. Uczyłem się, bądź nie. Wbiłem do G7. Nie znałem zbyt dużo ludzi. Tych jedynie, co z tymi chodziłem do podstawówki, to tych w miarę znałem, a tak to wiele nowych twarzy i chłopaków, i dziewczyn. W klasie też znałem tylko parę osób, głównie chłopaków, dziewczyn to ani jednej. Tak to zaczęło. Miało nas być w klasie 20 i też tak było. Chociaż po pierwszym dniu już były małe roszady w naszej klasie, ponieważ jeden z kolegów się zamienił z innej klasy, z innej klasy, z chłopakiem, z F klasy, my byliśmy E klasa, zamienili się i tak zostało już do końca. Więcej żadnych innych roszad no nie było. Kolejna sprawa. Oczywiście na początku trzeba było sobie znaleźć kolegę bądź koleżankę. Z kim będziesz siedział w ławce, nie wiem, na większości lekcji, jeżeli masz takiego jednego, a nie to może się możesz zamienić, ale takiego jednego. W moim wypadku padło na Boba. Padło na Boba. Tak zostało do końca trzeciej lekcji. Do końca trzeciej klasy, nie lekcji. I tak zostało. No niektóre lekcje tak siedziałem z kim innym, ale przeważnie siedziałem z Bobem. Pewno go znacie z innych filmików. Dobra, co tam jeszcze było? No, na to pierwsze lekcje oczywiście poznaliśmy nauczycieli, się nam poprzedstawiali, myśmy się sobie poprzedstawiali. To ten, teges, gadka, szmatka i tak nikt nikogo nie znał, więc no, tak to wyszło. Tych pierwszych 2 lat jakoś tak super szczególnie nie pamiętam, znaczy pamiętać pamiętam, ale tam jakieś wycieczki, jakieś tam lekcje, tam jakieś głupoty i no i tak dalej, tak to było. Więc what the fuck. Więc jak to wyglądało? No, najbardziej ja pamiętałem bynajmniej trzeci rok. Wy chyba, ci co przynajmniej oglądałem, chyba też pamiętałem najbardziej trzeci rok. Dlaczego? No dlatego, że jak wam to powiedzieć? Zaczął rok, wrzesień, po wakacjach, znowu się spotkałem, znowu szkoła i tak dalej. Zaczęło się niby niewinnie, czyli nic, znowu szkoła, znowu lekcje i tak dalej, i tak dalej. Zaś te nudy, siedzieć w tej szkole, wstawać dziennie rano. Okej, no dobra, jakoś przeżyjemy.
Ale zaczęło też to, że ja mam kanał na YouTubie niby od 2010 roku, czyli już ponad 3 lata. Ale filmiki zacząłem nagrywać dopiero w 2012. Zacząłem się od Left 4 Deada, który był bodajże w maju, czy wcześniej nawet. I tak mówię, minął wrzesień. Znaczy nie minął wrzesień, od początku gdzieś września. Bo powiedziałem kolegom, koleżankom, nie na początku kolegom, że nagrywam filmiki na YouTube. No i mnie teraz pytałem, jakie, co tam, po co. No bo odkąd z jakichś gier, tu nie wiem, tam zacząłem pewno Minecrafta, tam Lola coś nagrywałem, tego Left 4 Deada. Na tym się skończyło. No i nadszedł dzień 3 października. W sumie jeszcze był chyba 2 października, Saints Row. Ale nie, znaczy 3 października. Była to bodajże środa? Bodajże to była środa, ale nie pamiętam, musimy sprawdzić, ale nie chcę. Znaczy dzień 3 października i pierwszy filmik, dokładnie to był mini vlog. Pierwszy filmik z kamerką. Jeszcze dalej z telefonem, teraz może już będę lepszy jakoś, bo nagrałem tabletem, nie telefonem, chociaż telefon też nagrywam. Był po prostu filmik z kamerką, czyli z moją twarzą, nie tylko z głosem, a także z twarzą, czyli może być, pokazałem się YouTube'owi. Dlatego 3 października przynajmniej dla mnie będzie zapamiętany, dla moich widzów może też, jako pierwszy filmik, po prostu jako pierwszy filmik z moją twarzą, z kamerką, jako mini vlog, no będzie zapamiętany na pewno, no. Co jeszcze? Aha, 3 dni później, czyli dokładnie 6 października, czyli dokładnie w urodziny mojego kuzyna. Teraz tak strzeliłem. A no tak, w urodziny mojego kuzyna. Wpuściłem do internetu bardzo ciekawy filmik. Nie był on z moją twarzą, był on tylko z moim głosem. Ale jakim głosem? <laughs> Zapytacie. Ano takim, że jak wam to powiedzieć? Nie znam dokładnie wszystkich nazwisk, imion zespołu Linkin Park, znam to tylko tam jakiegoś Mike'a Shinodę. To nie jest jakiś Mike Shinoda, bo to on nie tylko tam występuje. Chester jakiś tam jeszcze jest, ja tam ich nie ogarniam, śpiewam tylko ich piosenki. I wypuściłem do internetu parodię Linkin Park Numb. Skąd się to wzięło? No dlatego, że nie wiem, czy dzień wcześniej, czy kilka dni wcześniej z kolegą, tam jeszcze jego kolegami po prostu weszliśmy na karaoke party.com i zaczęliśmy sobie śpiewać. I jakoś tak to wypłynęło, tak sprawdzałem piosenki i akurat jakoś ta wypadła, że tak w miarę punktowo, bo tam na punkty to leciało. Jakoś tak to punktowo wypadło, że wyszło może być najlepiej. I od tego się w sumie zaczęło. Od tego zależało moje życie w szkole. Między innymi takie, że miałem, można powiedzieć, na każdej przerwie i lekcji przejebane, że wszyscy tam już mieli tą parodię na telefonach, cisnęli z tego bekę, no i tak dalej, no i trochę miałem przerąbane. Głównym twórcą tego, który może by to rozesłał, pewno go znacie z filmików innych. Tak, powiem imię i nazwisko, był to Jakub Cała. Przepraszam, ale to muszę powiedzieć, bo jesteś nie tylko tym twórcą, a jesteś także twórcą innej rzeczy, o której wspomnę później, jeżeli nie zapomnę.
No od razu był jakiś też, znaczy w sumie dzięki niemu był jakiś szybki rozgłos. Ponoć on tam jakąś myśli, jakąś tam rap o mnie, ale się boi tego przedstawić, ponieważ nie ma muzyki, ma sam tekst, nie ma muzyki. Zajebiste okularki, nie? I tego no. I tak to jakoś wyglądało. Co było następne? Następne było to, czyli pierwszy zarobiony hajs na YouTube. Za tworzenie samych filmików i gadanie głupot zarobiłem hajs. Ile to było na początku? Nie pamiętam. Bodajże 20 centów? Na początku było chyba 2, potem nagle tak jakoś na 18 czy na 20 skoczyło. To jest sporo. Teraz już jest tego trochę więcej. Trochę więcej. Czyli kilka tysięcy centów. <laughs> Nie no, trochę jest tego więcej niż na początku. Na pewno. No i tak to wygląda. Widzę, że nagrałem 7 minut, a ja dopiero jestem w połowie tego, co tam sobie tak przygotowałem. Nieco później dalej jechałem z Minecrafta. Czy Minecraft skończyłem tam niektóre odcinki, zacząłem Herobrine Moda. Jakiś taki pomysł poleciał w szkole. Było Herobrine Mod, były dwa odcinki, skończyło się. Nie, że mi się znudziło, ale nagrywałem to wieczorem, jak nagrywał to moim telefonem, to jakoś była zerowa, że nie było mnie widać, a miałem przez pewien czas aparat lepszy, ale niestety mi go skonfiskowali, bo nie był mój. I go też potrzebowali, nie mam jak nagrywać. Nie ma sensu go dziennie pożyczać, żeby nagrać 10 minut filmiku. Później, co było później? A, później znowu ucichło, oczywiście. No, ponieważ ja się bardzo wkurzyłem, zablokowałem parodię, dałem na prywatny na YouTubie i o tyle szczęścia bądź nieszczęścia ktoś zdążył ją pobrać z YouTube'a i niestety nie uchroniłem się przed tym, że była rozsyłana dalej. Teraz powiem szczerze, nawet dobrze, kiedyś to przez dłuższy czas jakoś mnie to nie cieszyło. Niedawno znowu wyszło na plus jednak. I teraz znowu ono oczywiście opublikowane. Jak powiedziałem, tak zrobiłem. Koniec wakacji, koniec szkoły. To i też koniec, początek wakacji, to i też koniec prywatności, że tak powiem. Trzeba upubliczniać filmiki na YouTubie, żeby zarobić hajs. Hajs się musi zgadzać i tak dalej. No, co dalej? Dalej oczywiście nie było nic ciekawego. Najlepsze przynajmniej z tego, co ja pamiętam, najlepsze były ostatnie 2-3 miesiące. Kurde, trochę ciemno to mam, ale dobra, jakoś przeżyjecie tą jakością. Ostatnie, najciekawsze przynajmniej były 2, może 3 ostatnie miesiące, czyli kwiecień, marzec, maj. Kwiecień z tego względu, bo były testy, maj, bo to maj, czerwiec, bo to koniec szkoły, no i tak dalej. I zaczęło się. Między innymi, nie wiem czy to w końcu dokładnie w czerwcu, czy jeszcze koniec maja, ruszył fanpage, tak? Także Jakub Ca go stworzył. Jest już na nim 50 lajków, czyli prawie tyle co mam widzów na YouTubie. Dziwne. W krótszym czasie. Ja to prawie w rok 62 widzów, tam 50 lajków 2 miesiące, czy tam półtora. Powstał fanpage. Bardzo z tego powodu się cieszę. Możliwe, że ja go teraz przejmę i będę go prowadził, czyli będą dziennie prawdopodobnie uploadowane filmiki, jakieś wiadomości i tak dalej. Nie tak to było teraz, tylko mini vlogi.
Ale dobra, przeżyjemy. Zaczęliśmy też w sumie, koledzy się zaczęli, ja się nie zacząłem, koledzy zaczęli się bawić na angielskim. Po prostu mieliśmy jakieś takie zadania, tam trzeba było zdania wymyślać, potem się ich nauczyć, wszystko było o minileo albo jako Buchalik. Było bardzo śmiesznie na lekcjach, pani w końcu zakazała tego używać, no bo tam to gówno jest z góry. Nieważne, to jest kratka, żeby była wentylacja, tam jest mój wentylator, który mnie chłodzi w nocy. No. Co jeszcze? Aha, najlepszy był chyba najlepszy był ostatni miesiąc, był najbardziej obfity oczywiście w zrytąbanie pana Cliffy, jeżeli znacie go, na pewno go znacie. Zresztą jak zawsze. Co jeszcze było? Było oglądanie mini vlogów, między innymi na lekcji oglądaliśmy mini vlogi. Też było śmiesznie. Na przykład koledzy ustawiali tapety z moim wizerunkiem na informatyce. Było śmiesznie, pani też to wiedziała, ale nic. Też się śmiała. I co? Teraz może przedstawię moją klasę. Nie będę podawał dokładnych danych osobowych, jedynie imię. Nie będę żadnych nazwisk podawać. Poza Jakubem Całą, który był już. Nie będę imion podawać, imion, nazwisk, nie będę zdjęć wstawiać. W większości zdjęć tak, czy zdjęć na filmikach, niektórzy są tam nawet Cliffa, niektórych przedstawiał, więc w większości może skojarzycie po prostu, jak nie to sobie zobaczcie pod ostatnim filmikiem w bonusie, będziecie to mieli. Czyli tak, zaczniemy sobie od... Teoretycznie lepiej było zacząć od dziewczyn chyba, nie? Ale w tym wypadku jednak musi to być inaczej, ponieważ... Zaraz wam w sumie powiem. Zaczniemy od kogoś, który pomógł mi, w sumie największe stopniu pomógł mi się wybić na tym pieprzonym YouTubie. Przynajmniej trochę, ale pomógł, można powiedzieć, zaczął to. Jest to Jacob Fula, Jakub Cała, jak tam kto woli na niego mówić. Znacie go z innych filmików, więc przedstawiać go nie muszę. Kolejnym, którym był Bobo. Boba też znacie. Siedziałem z nim przez 3 lata, więc jakoś z nim wytrzymam, on ze mną wytrzymał. Nie było źle. Moją sławę wykorzystał i zrobił wywiad, między innymi na lekcji religii bodajże. I tak to wygląda. Bobo jest zawsze spoko, choć czasem nie ogarnia. Taki jakby dosyć często przymulony jest. Tak to wygląda, no. O, bo może powiem teraz tak, o, bo mi coś się jakiś pomylił. Od dziewczyn nie zacząłem, więc przepraszam was jeszcze raz, wielce przepraszam, że od was nie zacząłem. A to dlatego, że w sumie głównie oni pomogli się wybić na YouTube, wy się trochę później jakby wbiłyście właśnie w tych ostatnich miesiącach, tak pomogliście, bo i byliście na filmikach, bo pierwszy filmik taki nie z domu jakby, czyli ten bonus to był z testów, ale tam też z mojej klasy dziewczyn nie było, tam były z D klasy od Procka, który nagrywał, też go znacie na pewno, bo się, nie wiem, czy się przedstawiał, chyba się nie przedstawiał. Możliwe, że ja się przedstawiałem, przedstawiłem go.
I tak to wyszło. Dobra, następną osobą kolejnym będzie, że tak powiem, powiedział to Procek. I to jest cudzysłów. Kolejny będzie, czyli tak, najbardziej rudy człowiek w naszej gimbazie. Czyli Klifa. Powiem tyle. No comment. Tego się nie da skomentować, bo go nie ma jak komentować. No kurde, 12 minut, długi vlog, pół godziny. Oczywiście nie mogę zapomnieć o Burciu, który no po prostu miał też zrytą banię, tak jak Klifa. Szczególnie na lekcji historii religii, gdzie właśnie z nim siedział. Odpały czasami niesamowite. W ogóle jego wyraz twarzy wygląda, bo był całe życie zjarany. I to chyba dobrze. Znaczy dobrze, no. Bynajmniej dla niego. Teraz bardzo ciekawa ciekawostka. Był w klasie jeszcze taki Kirmel, nie będę mówił. No widzisz, nie mówicie, nie mówię, powiedziałem tylko raz imię, same przezwisko. No bo chłopacy mieli same przezwisko, dziewczyny jakoś nie bardzo. O, Burcio był, dobra, nevermind, Burcio był, Kirmel. I taka teoria chodziła po szkole. Pewno jest nieprawdą, może jest prawdą. Czyli jest to prawdopodobnie pierwszy człowiek, który nie ma mózgu, a ma dwa serca i żyje. To jest do przemyślenia. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale widzicie, jest. Dobra, kto był następny? O, no właśnie. Kto był następny? Następny był nasz tak zwany kujon metal naszej klasy, czyli frajer. Tak na niego mówię, no, trochę od nazwiska wzięte. Nie, że był frajerem, tylko po prostu tak się od nazwiska wzięło. Bez niego, powiem wam szczerze, nie mielibyśmy chyba nawet z 80, może nawet 90% zadań domowych z wszystkiego. Wypracowania na angielski wszystkie bodajże by były na 3, nie na 6. No, więc nam bardzo, bardzo pomógł. Ostatni z chłopaków, których wam tu przedstawię, był kto? Został nam Michi, czyli tak zwany no life, szkolny, klasowy no life Michi. Spotkać go w szkole jest cudem. Zaś w domu, na porządku dziennym go spotkacie w domu. Przed kompem, czy na Skype'ie, czy na LoLu. Nie ma sprawy. Kiedy wbierze, prawie zawsze jest. Jak nie zawsze. Teraz, jak zapowiadałem, przejdziemy do tej drugiej płci, czyli płci pięknej, którymi są dziewczyny, dziewczęta, że tak powiem. Tak ładnie to powiem. Od kogo by tu zacząć? Nie wiem, może o, niech będzie Julia. W naszej klasie były dwie Julie, teraz powiem o tej pierwszej, tej, która zawsze ma zadanie. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to było...
Aha, oczywiście uczyła się ponad poziom naszej klasy, niby klasa integracyjna, ale ponad poziom naszej klasy, nikt jej nie dorównywał, można powiedzieć, w ocenach średniej i tak dalej. To jest druga. Trzecia sprawa, została laureatką olimpiady z pola, czyli z jednego z trudniejszych, czy trudniejszych, głupich przedmiotów, ale są na porządku dziennym, więc musi być. Bawię się. Można powiedzieć, że można ją nazwać Robocopem. Nie wiem, jak to robiła, no ale widzicie, są i takie osoby i to w naszej klasie, no. Nie była jakoś super gadatliwa, była małomówna, bardzo cicho mówiła, ale jednak widzicie, talent był w środku, nie na zewnątrz, a w środku. Kto następny? Następny może będzie... O, może niech będzie Jagoda. Która zawsze była szalona, tak jak i cała nasza klasa, może nie na lekcjach, ale była. Lubiła sobie poflirtować z Kirmelem, z Cliffą. Pewno ona o tym dobrze wie, my też dobrze o tym z tym wiemy. Ja tylko to stwierdzam, bo to było widać i tak dalej, i tak dalej. Nie będę się powtarzał, bo to nudne. Więc przechodzimy do następnej osoby, bo nie mam nic więcej do powiedzenia. Kolejna była, tak jak powiedziałem, były dwie Julia, teraz ta druga Julia. Ona bardzo lubiła dużo gadać. Można być jadaczka, pamiętam, że jadaczka się nie zamykała momentami. Można nazwać tak zwaną katarynką, w cudzysłowie, bo jest takie coś. No. Ale była zawsze bardzo uśmiechnięta, zabawna. Główne pomysły, można powiedzieć, że dosyć często od niej wychodziły. Tak to wyglądało, no. Kto następny? Następna? O, może niech będzie Magda. Kim była? Powiem tak. Nasza była pani z maty, bo nam się zmieniła w trzeciej klasie w połowie roku. Nam się zmieniła. Nie wiem, dlaczego się zmieniła. Mówiła na nią Mrówka Z. Z chyba od tego, że od nazwiska, ale dlaczego, co i jak, nie wiem dokładnie. Powiem tylko tyle, że przynajmniej moje odczucie. Na lekcjach może mało mówna, taka skryta, ale poza szkołą już trochę bardziej w tą drugą stronę, można powiedzieć. Więc chyba nawet lepiej, chociaż czy by było na odwrót, było lepiej, może niekoniecznie. Dlatego trzeba się lepiej poznać, żeby wiedzieć co i jak. Kto następny, kto następny, kto następny. Spojrzę sobie może na klawiaturę spod, może jakąś literkę sobie wspomnę. A no tak, już wiem, kto nam został. Została nam nie jedna jeszcze osoba, została nam tak zwana, nie no tak zwana, powinna być Jadzia. Niby dobra uczennica, wiecie, tam średnia, wysoka, dobre oceny, głównie z maty głównie z tego, że jej mama uczyła nas przez te pół roku matematyki. Ona sama jakoś specjalnie się nie uczyła, na lekcjach przynajmniej się nie uczyła, ale dobre stopnie dostawała, więc to jest taki typ nie wiem jak to powiedzieć, no nie uczenia się, a jednak bycia dobrym, no.
Na przykład, oczywiście lubię sobie pogadać na lekcji, jak wszyscy. Co z tego sobie pani czy pan mówi na lekcji. Lubiłem między innymi na przykład pograć pasjansa na informatyce. Po co robić zadania, lepiej grać pasjansa. Ciekawsza robota, nie? Co to została chyba ostatnia osoba, jak się nie mylę. A no tak, bym zapomniał, powiem tak, o Sandrusi. Tak mówię na nią nasza pani wspomagająca, ja też tak powiem. No imię oczywiście Sandra, ale mówiła na nią pani Sandrusia. Dlaczego? Nie wiem. Zawsze oczywiście była uśmiechnięta, radosna, dobrze się uczyła, jak większość dziewczyn w naszej klasie. Chłopców było to trochę gorzej. Można powiedzieć same superlatywy. Ale jak wiadomo, każdy ma jakąś wadę. Ja bynajmniej u niej nie widziałem żadnej. To jest bynajmniej takie moje odczucie. Że jak ktoś widział, nie ma sprawy. Bynajmniej ja tam zbytnio żadnej nie widziałem. Moje wady są takie, że nagrywam filmiki na YouTube i to jest moja wada, że się w nim wydurniam. Nie robię nic mądrego, porządnego i wszystkie vlogi są bez weny. I tak dalej, i tak dalej. I się znowu powtarzam, bo nie mam co mówić. No i widzicie, to już jest zachowanie prawie jak Gimper w ostatnim odcinku Minecrafta, jak oglądałem go. Nie wiedział, co powiedzieć i gadał same głupoty, tak jak ja, więc i tak dalej, i tak dalej. Przejdźmy do następnej osoby. O kurde, już nie ma następnej osoby. Czekajcie, bo ktoś mi na Skype'ie pisze. Dobra, kto? Da, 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 da. Dobra, to nie. To na czym myśmy skończyli? Ano tak, na Sandrze. Nie wymieniłem wszystkich osób. Kurde, już 20 minut, o Jezu. Nie wymieniłem wszystkich osób, bo nie z wszystkimi osobami miałem tak dobry kontakt, jak przynajmniej z tymi, co wymieniłem. A to była większa część klasy. Co nam zostało, no? Powiem jedno. Szczególnie darzę sentymentem jedną osobę z naszej klasy. Można powiedzieć, przez 3 lata, jakby to powiedzieć, no dobrze, wiesz, się rozmawiało i tak dalej. I po prostu jakoś mi tak to zostało, że po prostu darzę ją sentymentem. Jest dla mnie bardzo ważna. Nieważne, czy to jest dziewczyna czy chłopak, jest bardzo ważne, to jest ważne. Mam nadzieję, że ta osoba o tym wie, ja będę miał o tym wie, mam nadzieję, że ona też wie. Nie będę mówił, kto to, bo was to nie interesuje, no i bardzo dobrze. To jest moja sprawa, nie wasza. O, bym zapomniał. To oczywiście, to by było na tyle. Za chwilę będzie bonus, czyli unboxing tableta, nagrany z zeszłego tygodnia. Miał być w zeszłym tygodniu już ten unboxing, ale było dość dużo bonusów, to myślałem, zostawię jakiś na przyszły tydzień, a tak już wakacyjny bardziej. To jest właśnie unboxing tego tableta, którym teraz nagrywam tego vloga, dlatego to by było ciężko nagrać tym tabletem unboxing tableta. Więc unboxing tableta jeszcze nagrałem telefonem, czyli ta może być, przepraszam, trochę gorsza jakość, ale nie powinno być tak źle. To co? Tak więc dzięki za obejrzenie tego materiału. Proszę o pozostawienie miłych komentarzy w górę. Kto chce, może ten film do ulubionych. Kto nie zasubskrybował mojego kanału, może to teraz.
Jeszcze raz Was zapraszam na krótki bonus za chwilę. Krótki, no chyba około 5 minut. Włosy jakoś mi tak dziwnie stoją. No, tak więc co? Tak więc to było na tyle. Nie wiem, gdzie mam kamerkę, cały czas chyba nie patrzę w kamerkę, tylko w tablet. Czekaj, oczy tak chyba, nie? No, tam z tyłu jakieś plakaty z Ronaldo, jakieś inne głupoty. Nade mną jakaś kratka wentylacyjna. Czekajcie. O, włosami tam bije. Nie słyszą mnie. No, tak więc narka wszystkim. Cześć!
Siema! No jak widzicie, to to ciekawego. Czekajcie, nie wiem, czy nie będzie za daleko, nie będzie za blisko. Reklamówka z MediaMarkt, nie dla idiotów. Tada! Taki oto sprzęcior. Co to jest? Firma. No, pokażę z bliska. Firma NT Tablet, Touch Your Future. Tutaj macie w miarę dane. Tablet NTT 528, Dual Core, Dual Cam, Wi-Fi już oczywiście nie ma HD. Micro SD do 16 GB, nie do 32 i Bluetooth. 8-calowy LCD będę czytał. Multitouch 1024 x 768, forma 4.3, procesor 1,6 GHz dwurdzeniowy, czyli prawie jak mój komputer. Pamięć DDR3 1 GB, 16 GB wbudowanej pamięci. A czy można zwiększyć o kartę oczywiście. I Android nie ma HD 4.1 Android System. Tak to w miarę będzie wyglądał. Spokojnie za chwilę go odpakujemy. Dobra, teraz tył. Różne takie parametry. Nie mam tego dokładnie pokazał, bo tak nie będzie HD, nie? No. Wtedy mój ten tak nie wyostrzam. Że to będzie lepiej nagrywać trochę. Ten będzie lepiej nagrywać. Tutaj nazwa procesoru, wyświetlacz, karta graficzna, czterordzeniowo tak jakby, no spoko. Bateria, głośnik, mikrofon. Mikrofon, dobrze, wszystko będzie szło fajnie, ładnie nagrywać. No. To przejdziemy do odpakowania. Czyli takie coś. Już tak do końca nie jest super unpacking, bo widzicie, był otwierany. Ponieważ był w sklepie sprawdzony, czy wszystko jest. Czy wszystko działa. Dobra, tablet na bok, to mi nie jest potrzebny. Rachunku wam nie dam, ile kosztował. Tutaj kabelki. Jeden kabelek USB, spoko. Drugi, ładowarka, spoko. I studiujemy książeczki. To na razie damy sobie może, nie damy sobie tak. Tablet NTT. Czekaj, nie wiem, czy będzie dużo nie widać. Brudne. Tablet NTT, instrukcja obsługi, szybki start, dobrze przeczytałem. Karta gwarancyjna mi jest akurat najmniej potrzebna. Tylko instrukcja obsługi.
Regulacja głośności, kamera tylna, kamera przednia, czujnik światła, ekran dotykowy, głośnik. Spoko. Dobra, przestudiowałem wszystko. Przechodzimy do programu. Teraz damy sobie tak. Kamerkę myślę, że będzie dobrze mnie widać w miarę. Państwo, gwóźdź programu. Nie będę go włączał na razie. O nie. Nie będę szpanował. Sprzęciorem. Tada! Już całe takie poklejone. No ale to ma takie być. Takie coś. O, czekajcie, to powiem mi. O, takie coś. Tak wygląda z przodu. Tu jest kamerka z przodu, ta słabsza. A tutaj jest z tyłu. Tutaj ta lepsza, którą będę raczej nagrywał. Tak, jak będę miał tak, tak będę widział, co nagrywam. Jak będę nagrywał to tak, to będę widział, co nagrywam. Tu jest do głośników, tu jest do włączania. Tu macie na sloty różne z boku. Tu jest test bodajże do ładowarki, to jest micro SD. Czy to nie, to jest na USB, tu masz słuchawki, jak, nie wiem do czego to, czekaj, do czego to było. Zaraz wam powiem, sprawdzę tylko. Do czego było to? Aha, to jest gniazdo karty, aha, micro SD. Aha, to jest na karty, to coś, to jest z góry na karty. Tu jest mini HDMI. To jest, że mogę bodajże do telewizora podłączyć. Aha, piszę HDMI, aha. Sporysowane. Dobra. To było na tyle. Ała, z unboxingu. Na razie tego odklejać nie będziemy. Palcem się fajnie jeździ. Z tyłu jest taki fajny, taki może być chropowaty trochę. No. Bateria pisało, że wytrzymuje do bodajże 5 godzin ciągłego użytkowania, tak. Nie, aha, do naładowania baterii potrzeba 5 godzin. A czas baterii ile wytrzymie? 5000 mili, coś tam, coś tam, nie wiem co to jest. No kamera jest z przodu 0,3 megapiksela, z tyłu 2 megapiksele, czyli to też nie jest słabszy niż mój, <clears throat> przepraszam, niż mój telefon. A myślę, że jakościowo będzie lepsza, mam przynajmniej taką nadzieję. 8 cali, no dosyć spory nawet, no tu nic więcej już nie ma w środku, nie? No tak, więc to było na tyle z unboxingu. W vlogu na pewno się już pożegnam z wami, nie? To pewnie nie będzie jedyny bonus, który jest. Już jedyny, albo będą przed tym bonusem, albo potem, nie wiem, zobaczymy. Chyba spakujemy to jeszcze. To mi coś to na lolu cały czas piszą. Nie wiem, czego tam chcą ode mnie. To tak sobie, to tutaj. Kabelki. Na razie to tutaj. To zamkniemy sobie. Rachunek mamy, rachunek mamy. Tak, pyk. Kable na razie powiemy. No, czyli takie pudełko.
I taki tablet. Taki tył. Taki tył. No. Tu z boku chyba. No z boku tu już nic nie ma, są jakieś naklejki, że mają te certyfikaty i tak dalej. No tak więc to było na tyle, tak nie chyba tego unboxingu, nie unpackingu, jak to było za pierwszym razem. I na razie, cześć!